Raz jeden. Szanowni Państwo, to nie jest bezkorzenina dyskoteka. Proszę Państwa, to jest logorytmika dla młodych adeptów sztuki tańczenia i chodzenia. W wojsku trzeba chodzić na rytm. Raz lewa. W tańcu jak chłopak nie umie tańczyć, prawda? Jesteś niezadowolona, niezadowolona, prawda? A dziewięćdziesiąt sześć jedzie dobrze. I to jest fajne, i to jest miłe. Proszę Państwa, więc wyszło, wy, wypuszczajcie te młode latorośle. Nawet starszy, jeżeli nie ma prawidłowości koordynacji ruchu z rytmem, muzyką, niech to będzie. Każdy po pięciu piwkach, proszę Państwa, myśli, myśli, że jest najszybsze nogi z Głogowa, czy Przemkowa, czy Lubina. Pan mu się tylko tak wydaje. Z punktu widzenia socjologicznego odpiernicza różne numery, które są nieskoordynowane w żadnych ruchach artystyczno, nie wiem, tanecznych. dziewięćdziesiąt sześć, weź kolany, rzuć się na parkiet i no tak jest, o to chodzi. Rytm tu w nóg jak należy. I mocniejszego coś jeszcze. I właśnie to jest to, przywiązanie z matką naturą. Usiadł, podziękował, jest cudownie. I to jest fajne. Dzieci niesłyszące też odbierają na zasadzie receptorów. Siedliska, rąk, nóg i tego wszystkiego. I te umca, umca, które nic nie znaczą, ale znaczą, bo chodzimy. Patrzcie w rytm. I pan doktor nawet, który odszedł, też tutaj chodził w rytm.
Jedziemy, popatrzcie na ząbę. Zumba, nie? Zumba. I pan Rysiek. Proszę zauważyć, pan Ryszard. Z moim personelem. Serdecznie zapraszamy dzieciaczki. Chodźcie, kochani, na logorytmikę. Nie nazywajcie to dyskoteką. Logorytmiką. Ruchy. Proszę zauważyć na młodego człowieka. Ile ma radości. W międzyczasie konsumuje. Niczym mu to nie przeszkadza. Muzyczka. Nawet może bąka puścić. Nawet ust mu tego ułożyć klocka. Nic mu nie wypadnie. Wszystko będzie cudownie. Mama opatrzy, tato ozwieje. Wszystko będzie cudownie. Gratuluję wam. dziewięćdziesiąt sześć z powrotem na parkiet. Cudownie wyglądacie. Pokażcie teraz swoje coś. I to jest piękne, proszę zauważyć, co tu się robi. Jeszcze raz powtórzymy. I spotkanie z mostkiem. Czy ktoś zauważył to? A może oklaski jakieś, co? No właśnie. Browarnicy. Tatusiowie browarnicy. Wy hultajenne. Wy się napijcie wody destylowanej. Przewróćcie swoje złogi na dobro natury. Haj, haj, haj. Jolanta. Agata. Nadleśnictwo. Coś pięknego. Czy kamery tu ujmą to, to, to? Małe stworzonka dzisiaj, proszę bardzo. To będzie nie tylko na Facebooku, na telewizji Trwam, na telewizji zakładowej i jeszcze innych telewizjach. To coś pięknego. To się nazywa Piknik Ekologiczny w Przemku. Proszę zauważyć na, proszę Państwa, tu będą jeszcze nagrody. Wy o tym nie wiecie jeszcze, ale ja będę tutaj komentował. Biceps dziewięćdziesiąt sześć. Proszę zauważyć, jury siedzi. Rysiek plus Justynka. Biedroneczka w kropeczki została samotna. Hostesy się interesują.
Pani Agata. Cudowna jednostka. Proszę zauważyć na pana prezesa. Pomimo upustu krwi i potu, ale jest razem z nami. Brawo dla niego! Ryszard, wybitny drwal. Justyna, pani naczelnik leśnictwa. Iwonka? Iwonka, proszę bardzo, niebieskie. Jolanta mi się rozbrykała tutaj, proszę państwa, proszę zobaczyć. Zielona koszulka. Kolega tutaj, na imię ma? Skąd jesteś, przyjacielu? Zło. Zło! Witamy z Gło! A ty skąd jesteś? I też z Gło. Witamy serdecznie. No dobra, z Głogowa. Jedziemy! I trzech kumpli. Ty będziesz czarny, ty będziesz rudy, a ty będziesz złoty. Będziesz złoty, bo sikasz w galoty. Jedziemy w koksę. Dobra, halo, halo, popyta ci się palo. Nie widziałeś tej reklamy? Jedziemy! Proszę zauważyć na dziewięćdziesiąt sześć, jest już atrakcja. I w chwili moment już jest dziecina. I druga dziecina. I brawo, gratulujemy. Jeszcze mamy piętnaście minut, proszę państwa. Dajmy z siebie trochę potu. Jutro macie wolne. Nie musicie iść na basen. Nie trzeba inne... Nie, nie trzeba iść na czasy jakieś tańce, żeby wykre- wykreować sobie kręgosłup ideologiczny. Nie dajemy Lubimpex z tradycjami, nie dajemy już paszy. Koniec nadawania paszy. Tylko dyskoteka nas ratuje. Prezes, przyjdziesz do mnie na krańca. Gratuluję ci. Rysiek, inwestycje gdzie są? Nie ma Ryśka. Ale Ryśkowa jest.
Proszę Państwa, nie jest Państwem tak źle. Ci wszyscy na parkiecie, którzy wykonują pewne ruchy, są no, na tyle określone co do ruchu, do taktu i do bębnienia tych utworów. Jest dobrze. Brawo dla Was, kochani. Jesteście cudowni. I Biedroneczka super też. I mój kochany pampersik. Jest dobrze. O, jeszcze o. To jest. Jedziemy razem. Oj, la, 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 la. O, ale pokrzyczcie sobie Państwo, bo tych, bo tej wielkości wy się doceniacie.
This is one D J you don't wanna fuck with.
Wojtek, ona twoja? Co, nie?
Pani Krystyna, parasolka numer jeden, jest serdecznie proszona na parkiet numer dwa. Pani Krysiu, dla sympatycznej pani Krysi, Puciu, Puciu, serdecznie zapraszamy. Bo melodia będzie cały czas tak łupała, jeżeli pani nie pójdzie, ale się nie przesunie. Pani Krysiu, fretki ma pani cudowne. Pani Krystynko,
Ona jest jeszcze nie?
D J jest tutaj też?
Halo? Mamy szukać?
Ona tu jest, niech szuka tego utworu, bo musimy zakończyć za chwilę. Pani Krystynkę witamy serdecznie. Oklaski, brawo! Siedziała półtora dnia tutaj, zajęła miejsce specjalnie i na zakończenie przykazała pokazać swoje wdzięki. Brawo, gratulujemy, cieszymy się, że pani Krysia z nami jest. Brawo, brawo! dziewięćdziesiąt sześć, gratuluję! Mamy weekend. Prezesowi dziękujemy serdecznie, że zechciał być, tańczyć razem z nami się bawić.